Patrz, laba, laba. Patrz, kurwa, jak napierdalam w lamusów, patrz.
<laughs>
Patrz, kurwa, patrz. Ten, chyba ten. Kurwa, no oglądał się anime za dużo.
Dobra, gdzie lecimy, wariacie?
Nie wiem, dawaj tu.
Dobra.
Ale tam będzie Meksyk. Trzy, cztery. O, za późno. <laughs>
Rio de Janeiro będzie.
Ja to gdzieś na dach się aplikuję.
Application? A tu jest ten boss, wiesz o tym.
Tak. No to trzeba go na pizdę wziąć. Dawaj na tą chatę, tu. Tuka na chuj! <laughs>
<laughs> Oj, ciapaty. Ciapatorinero.
W ogóle tu taki jeden pistolet jest. Skurwysyn, jak on dopierdala.
Dobra. Mamy coś? Nie mamy coś. O.
Tu jest bieda edition, wiesz?
No wiem. Chcesz potkę? Masz potkę. A mój. O, tam się strzelają, słyszę.
Poczekaj na mnie, bo ja nie mam w ogóle lutu nic.
Oj, bliat.
Suka na chuj. Ja zbieram co popadnie, co w rączki wpadnie. Podstawa to jest mieć amunicję, nie? Ale tam kurwa Lamborghini przejechało. Aventador chyba.
No.
Dobra, dołączamy się.
No dołączamy się, ja już się dołączyłem dawno, nie? Dobra, mam typa.
Gdzie?
No zniszczyłem już go ogólnie. Wyjaśniony został.
Bossa czy jak?
Nie, typek kurwa zwykły. Oj, bliat. Kto to strzela?
Boss.
Ogólnie powiem, że ja nie mam naboi. <laughs>
Plecy! Czy coś.
Dobra. W domku jest. John Cena. John Cena!
Gdzie?
Tutaj.
Labadabadi!
John Cena był.
Tam jest! Na chat na górze.
Gdzie?
Robię mu dojazd z dołu. Pierdoli już pewnie, szczur jebany.
Słyszałem, słyszę go właśnie. Oj, bliad. Gdzie we mnie strzelusz?
To boss jebany.
Ja chcę John Cena!
Nie ma go, ty.
Dobra. O, widzę, widzę, widzę. A to boss jest.
Gdzie?
Oj, bliad! On w krzaku jest!
Uciekaj, uciekaj! Ja mu robię najazd z góry. A to chyba typy są, ty.
Zabij go, zabij go! Jedziesz!
Loła mam, loła mam, poczekaj.
Dobra, ja tu uciekam sobie, to mnie uleczysz.
Poczekaj.
Szybko, to ci pomogę.
A gdzie jest ten typ?
Nie wiem, w dupie go miej. Dawaj tu do, do mnie.
No właśnie, a ja takiemu młodemu bym nie uwierzyła, bo są obydwoje.
Szybko, bliać! dwadzieścia, osiemnaście, sześć.
Kurwa, gdzie ty jesteś?
Tu, szybko, bliać.
Oj, co, teraz się zastopowało, czy jak?
Tak.
A, to dobrze. Gdzie ten typ tam spierdolił, to ja nie wiem, ty. Tam się dwóch napierdala, dawaj, na zadymę.
Ja to... Dobra, idę. Idę na rzeź i chuj.
Nie no, bez przesady, no nie mów mi takiego małego.
Będzie taki kurwa młyn był.
Widzę go, widzę go. Tu jest.
Poczekaj, bo mnie tam w ogóle nie ma. O, jest. Wreszcie jakaś broń normalna. Te granaty też wezmę. Może się przyda coś.
No kurwa! Ile on ma H P do ciula? Tu jest dwóch u mnie, no. To jest ten John Cena, gdzie umarłem. Gdzie ty poszedłeś?
Pierdoliłem. Bo H P nie mam nic.
Oj. Yeah. Wygramy to, kurwa, teraz.
Chcesz jakiś lód? Chodź, dam ci coś.
A ja mam tu typa, typa mam jeszcze, kurwa, jakiegoś. Słyszę, ale tu, kurwa.
Kurwa, czemu nie mogę przejść, o?
Gdzie we mnie, kurwa?
Gdzie on jest, kurwa?
Ale tu zabiłem go. Chcesz apteczkę?
Daj. A tu.
No mam tu. Tak.
Tu masz potiona, chcesz?
Ktoś u mnie jest.
O, ty, chodź tu. Kurwa, ty.
Dostał trzydzieści cztery mniej. Gdzie są?
Tu jest właśnie.
Właśnie nie wiem, kto go zabił. Leżę, dobij go. Śmiecia, wchodzi.
No kurde!
Ja dałem dobre info.
No wiem, dobra, lecimy dalej.
Kurwa, leżę.
Dobra, zaraz pójdę po ciebie spokojnie.
A, bo to był kolega jego. Ale granata mu jebnąłem pod nogi, żeby nie było.
No dobrze.
A jak wejdę do wody, to nie będzie mnie widać?
Będziesz pływał ogólnie.
No kurwa, to
Możesz podpłynąć, jak cię nie zabili. A, widzę.
Poczekaj.
Widzę tam dwóch typów. Czy jednego? Jednego widzę.
Ile tych przecinków używasz? I co ty chcesz?
O, tam jest ten statek. Ja jeszcze tam nie...
Nie, tam jest latarnia morska. O, jest statek, no.
Ja jeszcze tam nie byłem, o.
A nie, y, tak. A na której lekcji masz? Na trzeciej. No ja nie wiem, czy ona będzie. Bo u mnie jest na przykład na piątej mam i jest odwołana, ale dobra, no na piątej może jeszcze nie wiem.
Julkę za dużo słychać.
Nie wiem.
No. Pierdoli tam cały czas nad uchem coś.
Powiedz, że będzie na YouTubie.
Julka, będziesz na YouTubie.
Moment.
Moment.
Co?
Będziesz na YouTubie.
Jajco.
Dlaczego? Dlaczego?
Bo nagrywamy.
Nie zrzyj takie japy.
Nie drzyj takie japy.
Co mi powie? Ola ostatnio do mnie coś tam majątkowa, majątkowa jest. Majątkowa
Dobra, dawaj, bo strefa jest.
czy w lecie. Dobrze, tak nie widziała. No
Ty, no lepsza, ta lepiej jedzie.
No widzisz.
Pa, łykam cię, łykam.
ja nie
A jak tu się nitro włącza?
Z shiftem chyba.
Ona mi kurwa o godzinie siódmej coś odpisała, gdzie wszystkie
A faktyza, no. O, snajpa. Biorę.
Ja też mam snajperę. O, tam jest gościu. Widzę cię. Pyk, kurde.
Gdzie?
Pyk. Na pociągu. No ale ta snajpa jest do dupy.
Dostał za sto dziesięć.
Będzie bliżej, o, będzie bliżej. Tu chodź, chodź, chodź tu.
Jo, ładne, ładne.
Mamy jeden strzał jeszcze.
Zeskoczył, zeskoczył.
Dwóch tam jest. Tam jest jeden i tu jest drugi.
Dalej mogę. Tak?
Czekaj, bo ja lepsze bronie zbieram. A gdzie ty jesteś?
Tu.
A to ja też samochodem podjadę.
Dobra.
Poczekaj na mnie.
No nie mam
Gdzie te kurwy są?
No tobie.
W domku jest.
Pierdolił.
E, nie ma! Bo ktoś strzela z A W P.
Tak.
Gdzie tam? Nie z nami takie numery.
O, to chciałem. Złotego skara mam, człowieku. Po, po te bierz, bo ja mam trzy.
O! Tam jest!
Czekaj, muszę się uleczyć. Gdzie?
No zaznaczyłem.
Po prawo. Podchodzi do nas.
Czekaj, pilnuj, pilnuj.
Plecy.
Ale ja mam cela, kurwa.
Ja też mam cela niezłego. Jak Bambi. Poczekaj, muszę chociaż potkę wypić.
No kurde. Dawaj go. Tu jest. Przy, przy drzewie. Rozwal go.
O kurwa!
Nie.
Nie no, musi...
Oj.
Idź pan w chuj, no. Mówię, że muszę się uleczyć, to lecisz, ciśniesz, nie wiem na co.
Co tam? Oj tam.
Na, na pewien wpierdol.
O skurwysyn, patrz. Dziękuję bardzo, fioletowa pompa.
Nie wiem. Ja wszystkiego naraz używam.
Co?
Wszystkiego naraz używam.
Stycznia?
Oj, blisko jest. Ktoś blisko jest. A gdzie jest gościu? Gdzie jest gościu?
Jestem w chałupie.
Tu jest na górze gościu. Oni gdzieś muszą być w tym lesie tutaj.
Jest, jest, tam.
Jest?
Na S C, na S C.
Yy, <laughs> to i tak nie będę grała.
No S C. Dobra.
Yy,
Mam go.
to nie jest chyba wolne.
Dostał. Jeszcze jeden tam gdzieś jest.
Szczerze? Ja bym kurwa nawet do tej czternastej, ja bym się zdążyła, nie wiem, o
Dobra, dobij go. Mam, dałem ci fraga.
trzeciej, yy, do kurwa tej czternastej, to ja bym na pewno się wstała, ogarnęła i na tą osiemnastą kurwa cztery godziny ja bym
Dobrze.
Ty, to nie jest pompa fioletowa, to jest P M fioletowy.
skończyła,
Tem.
O, amunicja do snajpy, to ja to chętnie wezmę.
Gdzie lecimy teraz?
Ten co tu miał?
Poligo.
Ten tu miał. Ej, złoty pistolet.
Nie jest złoty, jest szary.
A. Ma, masz amunicję do P M A czy nie?
Mam coś.
A używasz P M A czy nie? O skurwysyn. E, lama! A nie, to kura.
<laughs> Lama.
A z kury coś wypada czy nie?
Nie wiem.
A upierdolę ją tak.
Kurczak.
A, dobra. Pieczony.
Kurcze pieczony.
Dobra, ja kieruję, bo ty nie umiesz. O, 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 ją wyjebało!
No, nie wiem, chyba nie. Jedzie ktoś.
Nie, to nie jest pompa.
Ja pierdolę.
Jedzie ktoś autkiem. Jest!
Ja.
Where?
Jezu, kiedyś miałem taką kurwa wszystko. Klip ten
Odejdź, nie łaź mi pod nogami. Dostał za sto coś.
To nie jest film, albo przyszedł jakiś inny chłop, który był
Gdzie ten kondom spierdolił? Spierdolił samochodem, ty, jaki lamus.
a, tylko ma
Dobra, to se wezmę, elo.
na my coś. No, dokładnie. Ja ci
Tam jest dwóch.
Że on
No nie! Dawaj. Rozwalaj ich.
Czekaj.
później coś tam
O kurwa.
coś tam
Serio. Czekaj, niech się sami rozwalą.
Tu jest trzech. To są trzej. Oni mają bota.
coś tam
O kurwa, jak ja to lamię. Dobra, po kartę wrócę. Gdzie jest twoja karta? Mam.
Dobra. I teraz uciekaj i mnie ulecz.
ja mam słaby wzrok.
Czekaj. Gdzie tu jest samochód?
Nie włosy.
Zaznaczyłem ci.
No, właśnie.
Ej, jest, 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 koło samochodu. Strzelają się, obejdź to, obejdź to i dawaj, szybko mnie ulecz. Ja se...
Ale i tak jesteś
Jak mnie uleczysz, to spierdzielaj stamtąd. Ja pójdę po luta tamtego, jak ci się uda.
Będzie słyszał czy nie?
Nie wiem, ale dawaj na szybkie, albo nie.
Aha. Tam jest drugi.
Jest blisko. Dobra.
że jak ja
Ukryj się bardziej gdzieś.
to to mówię, Dominik, no jedź, no jedź, bo ja mam pytanie, ja to
Nie, nawet nie ma im wpierdolić jak.
Możesz się ukryć dalej.
Dobra, czekaj, czy tu nie będą mnie brali?
Ale mogą zajść gdzieś, bo tu jesteś bardzo blisko nich.
No teraz już nie będę uciekał.
Teraz jak tu bieg koło ciebie gdzieś, to dawaj szybko. Dawaj szybko, kurwa, na, na ryzyko. Z drugiej strony, żeby cię nie widziało. Albo chuj. No, mówiłem. Dawaj, wal, szybko. Ryzyko.
Ja od razu uciekam.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj! Kurwa!
No to było o dwudziestej trzeciej.
Oj.
Ja pierdolę, no kurwy.
Trzeci. Dobra.
Tak.
Fajnie było, myślę, że się spodobało. Jak chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę. Ja kończę, nara, pa.
Elo.